I cześć! O nie, Mew zamienił się w puszkę, więc trzeba go uratować. Więc do otwarcia dzisiaj. Mew V Tin. No to jest już puszka z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc chwilę ma, ale w środku są cztery boostery. Nie wiem jakie. I mamy tą promkę Mew V i nigdy tej puszki nie otwierałem, więc <laughs> porządków ciąg dalszy. No trzeba troszkę uszczuplić kolekcję, żeby <laughs> zrobić miejsce na nowe rzeczy. No, przybywa tego sporo, a trzymać coraz gorzej. <laughs> Ale dobra, otwórzmy tą puchę i zobaczmy, co ona sobie w środku kryje. Bo otwierałem z tej serii na pewno Lucario i Slowbro, a on sobie jakoś leżał i przeczekał. <clears throat> Ciach. No to tutaj taki karton jeszcze nie przechodzący, ta, taki plaster miodu, tylko wcześniej zaczęli robić, jak odchodzili z plastiku, takie po prostu czarne kartony. No ale promka Mew V, którą się tak <clears throat> dewastacyjnie wyjmuje z tego plastra, ale ta przetrwała i nie jest jakoś mocno powyginana i do tego jest fajna. Czyli jest! Uwolniliśmy naszego Mew. Super. Więc teraz pakujemy go w koszulkę i potem poleci do albumu. O, to nie jest promka. Heh. To jest normalna, regularna karta setu. Kurczę, zapomniałem, że w tych puszkach nie było promek, ale się da zrobić. <laughs> Przestroga do Was. Uważajcie na te puchy, tu nie ma promek. Ale jakie mamy boostery? I karton, karton. Dobra, później to sobie posprzątam. Jakie mamy boost-, mm, boostery? Vivid Voltage. Razy dwa, więc super. Sun and Moon Crimson Invasion i podstawka Sword and Shielda. No z tego Crimson Invasion to, <laughs> to już jest dwie ery temu. No więc to już taki booster starość, super. Właśnie nie pamię-, pamiętałem, że chyba coś tu jest Sun and Moon, ale nie pamiętałem dokładnie co. No to standardowo pojedziemy od najnowszych do najstarszych. Więc zacznijmy od Vivida. Z Vivida też nie mam dużo, dużej ilości dropów wyciągniętych, więc liczę, że może uda się tutaj coś trafić. A wy możecie coś trafić z koda. Dajcie znać, czy w ogóle używacie te kody, czy mam je zacząć zostawiać dla siebie. <laughs> Jak to bywało w erze Sword and Shield, wszystkie boostery, cztery karty. Sun and Moon tak samo. <clears throat> No, tu już widać takie arty starsze, jakoś nie pamiętam znowu ich do końca. Nie, tego Chatota pamiętam. Krupobasa też w sumie. Hitmontop i jest holo, czyli można powiedzieć nasz pierwszy traf Dusknoir.
Ten art, jak się nie mylę, był przedrukowany na Halloweeny i w Halloweenach był też użyty. A swoją drogą ciekawe, jakie teraz będą Halloweenowe karty, bo w tym roku mają powtórzyć yy, zabieg zeszłego, że znowu będą te boosterki trzykartowe i całe takie booster bundle z czterdziestoma <laughs> takimi boosterkami. No ja na, na pewno sobie takiego jednego sprawię i będę chciał otworzyć, więc na pewno spodziewajcie się tego na moim kanale w okolicach Halloweena. <laughs> Cztery. No, muszę sobie powiedzieć na głos, bo cały czas Scarlet and Violet, a tutaj y, też czekam na Obsidian Flame, który będzie w przyszłym tygodniu premiera, więc uwaga, jak się uda dostać, to będzie na premierę nagrane. Alistair na reversie i Exeggutor, czyli tutaj Vivid Voltage nas mm, <clears throat> poczęstował jedynie holem, ale może Sword and Shield coś da od siebie. Tutaj też jest masa fajnych kart. No, okres wakacyjny, więc na wakacje fajne dropy się przydadzą. <laughs> Jak najbardziej. Dobra. Podstawka. Daj coś. Energia walcząca, czyli będzie walczyć, czyli będzie się działo. Thwackey, Seaking, Gastly, Roselia, Goldeen, Kloppobas, Rhyhorn, Cufant na rewersie. <laughs> Jednak się nie będzie działo. Zwykła rarka, galerański Rapidash, chociaż ten art jest po prostu przegenialny, tyle się tu na nim dzieje. Ale szkoda, że jest to zwykła karta, tak zmarnowany potencjał tak naprawdę fajnego artu. Ale dobra. Sun and Moon, Crimson Invasion. No to jest dodatek z dwa tysiące... Gdzieś tu musi być data. Z dwa tysiące siedemnastego roku. sześć lat. To jest booster sprzed sześciu lat. Uwaga. Jedziemy. O, jest taki stary, że się rozpada po prostu. Za dużo siły użyłem. Nie pamiętam, w którą stronę tu były kody. Dobrze, tak pokażemy. Tak kod. I uff, aż, aż szkoda byłoby, żeby tutaj nic nie było, więc skoro jeszcze nic nie trafiłem, o, jaka stara energia. Więc mam nadzieję, że tutaj coś będzie. Hakamo, Lusamine. No tutaj widać różnicę mocno artową. sześć lat.
Te karty mają już sześć lat i mogło sobie leżeć dalej, ale nie. Ja je właśnie teraz otwieram. Pumpka był, <laughs> ale ten fajny też przeświet-, prze-, prześwietla nas, e, swoimi oczkami. O, <laughs> patrzcie, aż tak się nie dzieje. No i te rewersy tutaj były w Sun and Moonie. Fajne. I uwaga, czy będzie drop? Je, jest, jest, jest! Ale znowu na koniec nie. O, serce moje nie wytrzyma. <laughs> Jest G X-ik. Nihilego G X. Wow, to jest jeszcze chyba full art, jak się nie mylę. Chociaż z tymi G X-ami nie, to nie jest full art, to jest zwykły G X-ik. Ale <laughs> kurczę, jest drop i to w ogóle G X. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyciągam G X-a, który ma trochę widać centering niefajny, ale jest G X-ik i te pioruny, które się tu mienią. Ziuch, ziuch, ziuch. Super. Cieszę się bardzo, że to właśnie z tego boostera najstarszego, sześcioletniego coś wypadło. Super. Dzięki za oglądanie. Jak Wam się podobało, zostawcie lajka i subskrybujcie, żeby nie przegapić filmiku w przyszłości. Jeszcze raz dzięki. Cześć!